Zwolnienie z W F U w ESce Rock. Ćwiczeń unikają Kuba Wojewódzki i Czesław Mozil.
Dostałem S M S a na placu Zbawiciela, który brzmiał tak. Usłyszałem dziś, Czesław, niezły żart, smiling face, pochodzący od kogoś z warszawskiego środowiska filmowego, że lubisz też chłopców i do swojej słynnej już w całej Warszawie wanny zapraszasz raz dziewczynkę, raz chłopca.
No.
Czyżby nowi poeci prawdy? No i żeby nie było, ja z tą panią się już dawno nie widziałem, co nie zmienia faktu. Szanowni państwo, ach, miałem.
Ale miałeś z nią wcześniej stosunek płciowy?
I żeby nie było, to, to prawda jest taka, że, że mnie to tak zabolało, bo ja myślałem, że jestem otwarty, a poczułem, nie, tak nie może być. Przecież ja, hetero Czesław, mały butt plug, od czasu do czasu mogę sobie pozwalać na różne głupoty, ale nie na takie es em esy. Więc na placu Zbawiciela przy, zebrałem grupkę chłopaków i powiedziałem, chłopacy, podpalcie tą tęczę. Oni, kurde, nie, no co, nie będziemy rozrabiać, nie będziemy rozrabiać, to nie. I ja wtedy krzyknąłem, wziąłem ich, powiedziałem tak, chłopacy, i jednego z nich powiedziałem, mój ojciec lepiej interpretuje Miłosza niż twój ojciec. Co? Co gędzie? Ty mówisz sobie... I zaczęli, i zaczęli rozrabiać i mm, ja potem uciekłem stamtąd, ale chciałem powiedzieć, że to nie, jakby nie jest ja fizycznie podpaliłem tą tęczę.
A wiesz, jak to się nazywa? To się nazywa efekt Franciszka wszystko. Świat się zmienia.
Franciszka, naszego papieża?
Tak. Dla wszystkich, którzy byli nieobecni w Warszawie jedenastego listopada, przygotowałem z małą pomocą Kam... Zwie... Kamil przygotował. Skrót.
No. O!
Wracajcie, Polacy! Wracajcie, brońcie się!
Uważajmy, co się dzieje, uważajmy, co się dzieje. Zobaczmy, zobaczmy, spójrzmy, spójrzmy.
Wybij, wybij tę piłkę!
Chować się!
Trzymaj daleko, daleko od bramki!
Co jest? Co jest?
Jezus Maria!
Jezus Maria, Jezus Maria!
Co się dzieje?
Co się dzieje?
Filipiny mają tajfun, a my mamy tego gościa z T V Republika. To to co, zapalimy sobie po tęczy?
Dobra.
Tylko się nie zaciągaj. Ah, chciałby się powiedzieć tak jak Bartosz Kownacki, poseł PiS z Bydgoszczy, który powiedział: płonie pedalska tęcza. Szczęść Boże.
ESKA Rock. Zwolnienie z W F U.